Witam na Crypto Bilans, dane techniczne Glassnode, historyczne materiały YouTube, playlista Glassnode, ponadto social media X, spekulacja, a także grupa Telegram Crypto Spekulacja, chat, tu między innymi dzienna dawka informacji pod nazwą CryptoFlash. Zapraszam, linki zawarte pod materiałem. Dziś jeden z wykresów połączonych z indykatorami, który osobiście będę kierował się w perspektywie long term i tego, jak cykle, bynajmniej według tej prognozy, zostały przytoczone na podstawie kilku ciekawych indykatorów razem wziętych. I tak oto ten wykres jako sygnał Bitcoin Cycle Extreme Oscillator połączony z, no właśnie, co tutaj mamy, nie tylko cena B T C, rzecz jasna, która nas interesuje każdego dnia, ale też kilka ciekawych indykatorów. No i tak Glassnode w tym prezentuje wykrywanie ekstremów na rynku B T C za pomocą oscylatorów. Wskaźnik ten konfluencji tak zwanej ma na celu pomoc identyfikacji ekstremów na rynku Bitcoina, tak chociażby widzimy w tym ostatnim A T H marcowym, gdzie ten jeden z oscylatorów połączonych wykazał pewien momentum przegrzania w cudzysłowie rynku. Ogólnie śledzi stopień, w jakim cztery popularne cykliczne oscylatory on-chain odbiegają od swoich długoterminowych średnich, zarówno w górę, jak i w dół. To też mamy ten tutaj węzeł na dole podsumowujący, ten oto białe, i jest to odchylenie odchylenia standardowego, jako w tych, em, średniej wszechczasów ustalone na podstawie klasyfikacji jako statystyczne istotne odchylenie. Sygnał jest zaprojektowany, sygnał jest zaprojektowany tak, aby przyjąć siedmiodniową E M A w wyniku binarnego zwróconego z czterech oscylatorów. Jakie to są? Wszystkie wcześniej już na Crypto Bilans omawialiśmy, wolę szybkiego przypomnienia. M V R V, czyli ten zielony ratio wskazujący na niezrealizowany zysk, czy też stratę utrzymywaną przez rynek na ekstremalnym poziomie, stosunek wartości rynkowej do wartości zrealizowanej. Widzimy, że w ostatnim A T H ten był w progu bardzo wysokim, co też na poprzednie momenty rynku też takie sytuacje wykazywały. Dalej brąz, czy też pomarańcz, to, to ten i ten jest jako Adjusted S O P R, trzydziestodniowa E M A, wskazujący, że wielokrotność zrealizowanego zysku, czy też straty jest na ekstremalnym poziomie. Przypomnijmy, że S O P R, nie Adjusted S O P R, ale S O P R jest to współczynnik wydanych zysków i sugeruje, że zaczyna się hossa, to jest też inny indykator, a do Adjusted S O P R wprowadzono korektę, gdzie nie uwzględnia ruchów monet o czasie krótszym niż jedna godzina, to pozwala na wykluczenie, mm, takich transakcji jak U T X O, e, właśnie w tej perspektywie czasowej i też widzimy, że ten indykator również w momentum ekstremalnym przegrzania rynku miał miejsce. Popularny Puell Multiply, ten oto niebieski, jasno niebieski i też widzimy, że także miał swoją warstwę i też widzimy nie tylko w pikach, ale też i odreagowaniach rynku, a ten wskazuje, że względne przychody górników, bo to jest o tym mowa, mm, w tym samym rentowność, osiągały ekstremalny poziom. W tamtym czasie też mieliśmy kapitulację górników, czy też wyprzedaż w okolicach bodajże jednego miliarda, dwóch miliardów dolarów. No i ten pada cykle rynkowe z perspektywy przychodów z wydobycia. Zapraszam na CryptoFlash, bo tam też codziennie przelatujemy na różne dane techniczne, między innymi te właśnie indykatory, a do tego z pewnością będziemy wracać. No i ten ostatni Reserve Risk Multiplier wskazujący, że stopień właśnie holdingu w cudzysłowie jest na ekstremalnym poziomie. Też wszystkie cztery miały swoje mm, ewaluacje w tamtym czasie. No i tak każdy wskaźnik zwraca binarną e, plus jeden lub minus jeden jedynkowo. Jeśli osiągnięty zostanie skrajny poziom, to sygnał agreguje wynik z czterech właśnie tych wejść indykatorów i to oto miejsce miało właśnie podczas ostatniego A T H B T C. Jak zobaczymy, to już się rozpoczęło na chwilę przed, nie wszystkie indykatory naraz wykazywały, ale dokładnie w lutym, pod koniec lutego, początkiem marca, oto tutaj tak, dwudziesty ósmy luty, weszliśmy w tą fazę już tutaj przegrzania rynku. No i tak, aby to zakończyć, ten węzeł przegrzania, mimo że może nie było to widać identycznie jednokrotnie na wykresie, to już było ochłonięcie po tych wszystkich indykatorach. Ogólnie te wartości dodatnie, czyli te właśnie suma, ta biała dolna linia, indykator sygnalizuje, że odchylenia w górę są typowe na przegrzanego rynku byka i też zobaczmy oczywiście wstecz w historię, to wszystkie te momentum miały też swoje miejsce, nie tylko w hossie, ale też ciekawe momenty bez dołków, bo też ten indykator może nie do końca dokładnie, ale warto mieć go na uwadze, każdego zostawiam do własnej oczywiście interpretacji. Wartości ujemne, o których mówimy, to właśnie odchylenia w dół, typowe dla warunków głębokiej bessy. Czy mamy teraz bessę głęboką? Nie mamy głębokiej bessy, mamy, jak widzimy, poziom stabilny odreagowania po tym dłuższym czasie. Aby zobaczyć dokładnie, to jest minus zero przecinek dwadzieścia cztery. No i tak to widzimy, że zwiększa się, bo był tutaj nawet minus zero przecinek dwadzieścia jeden w pewnym momencie. Niestosunkowo dużo, ale jednak i te wartości, jeżeli będą oczywiście zwracające dodatnie, ten poziom zero utrzymywany na stabilnym poziomie, no to będzie momentum ciekawych identyfikacji. Też możemy przejrzeć niektóre inne indykatory, które pokazują właśnie choćby P L Multiply w kwestii ujemnej, tak, czyli ten pod kątem górników na różnych etapach rynku potencjalnie. Glassnode też dodaje, że większe wartości, właśnie te bezwzględne, w tym okresach przegrzania czy też dołków, wskazują, że większa liczba sygnałów osiągnęła zdecydowany próg odchylenia i ich wskazówka na koniec jest taka, że gdy większa liczba sygnałów wskaźnikowych właśnie zbiegnie się w tym samym czasie, czyli konfluencja, to chociażby w tym momentum tutaj niepewnej, tak niecałej drogi, ale właśnie tych pewnych obszarów, to sugeruje, że większe prawdopodobieństwo, że rynek B T C znajduje się obecnie w ekstremum cyklu. Taki też mieliśmy fazę w tym dokładnie czasie. Jak zobaczymy sobie na poszczególne dane techniczne. Do tego indykatora osobiście ja będę wracał z czystej ciekawości i obserwował dalej, jak tutaj sytuacja się dalej będzie rozwijać. No kończąc tak, to możemy też spojrzeć, że te dwa ostatnie cykle, wyłączając te wcześniejsze, no to miały takie dwa ostatni raz, jeszcze jedna faza przed tym wejściem ogólnym, tak? Mieliśmy też tutaj te pierwsze przegrzanie rynku w ostatnim cyklu i kolejno jeszcze dłuższe, dłuższej warstwy także, a ten w latach wcześniejszych, aby zerknąć, no to miał dwa takie momentum, tak? I także jedną dłuższą. Także każdego do własnej interpretacji zostawiam, jaką mamy tutaj potencjalnie przestrzeń, czy w jedną, czy w drugą stronę, a także inne warunki na chwilę obecną. Kryptospekulacja, dziękuję.